Gdy introwertyk spotyka na swojej drodze ekstrawertyka, to co może z tego wyjść? Jest to mieszanka tak nietypowa i tak interesująca, że przez to cała fabuła książki może być naprawdę, ale to naprawdę niezwykła. Historia dwóch chłopaków, zupełnie od siebie różnych, których łączy wyjątkowa więź. Spotykają się przypadkiem na basenie. Zostają najlepszymi przyjaciółmi. Każdy z nich ma swoje problemy i każdy z nich jest zupełnie inny. Jeden jest cichy i spokojny. Nie mówi o swoich uczuciach ani o sobie. Natomiast ten drugi to jest żywy wulkan energii. Zawsze pozytywnie zakręcony, jest takim artystą, niepoprawnym optymistą. Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Dla mnie wyjątkowa i niezwykła książka. Bardzo ją polubiłam. Zakochałam się zarówno w Arystotelesie, jak i w Dante za to, jacy są. Różni ich wiele, ale łączy jeszcze więcej. Tak wbrew pozorom. Naprawdę piękna historia. Chłopcy uczą się dużo o sobie nawzajem, ale uczą się też o samych sobie. Jest to książka o dojrzewaniu. Jest ona naprawdę niezwykła i bardzo interesująca. Bardzo, naprawdę bardzo Wam polecam. Książka jest ciekawa i jest niezwykła.